Cześć, cześć, cześć! Przed Wami recenzja przepięknej książki pani Karoliny Wilczyńskiej. Jest to Smak dojrzałych jabłek od wydawnictwa Literackie. Do tego mam taką przepiękną, powiedzmy, kartkę na pamiątkę, jak to kiedyś tak babcie właśnie mówiły. A premiera była 9 wrzesień 2025 rok. I na początku mam dla Was cytat. Jesień zadumała się, jakaś ty piękna i smutna jednocześnie, jak kobieta, która wie, że nie będzie młodsza, ale jeszcze wkłada najładniejszą sukienkę i idzie w niej przez park, choć nikt już nie patrzy. Przyznajcie, jak ja tylko to przeczytałam, to po prostu, no tak mnie wzruszenie sięgnęło, że mówię, o nie, <laughs> czy to już ten czas? <laughs> Słuchajcie, nie wiem w ogóle, jaki dar posiada całe wydawnictwo literackie, ale każda ich książka naprawdę totalnie trafia do serca. Autorka napisała niesamowitą opowieść, która w dużej mierze wiąże się z przemijaniem każdego tematu, który może tylko dotyczyć człowieka. W pierwszej kolejności mamy tutaj zaznaczone, jak postać zdaje sobie sprawę z tego, że no czas jednak przemija. Zauważa go po pierwszych siwych włosach, gorszym stanie ciała i myślach, że no, czas, kiedy była atrakcyjna, jednak już minął. Wiecie, niby cieszy się życiem, jakie wiedzie, no bo ma rodzinę, ale każde z nich jest no, na tyle zajęte sobą, że ona czuje się w tym związku samotna. Dla męża najważniejsi są pacjenci i no, ona niby to doskonale rozumie i wspiera, tylko nic nie poradzi na to, że po prostu brakuje jej rozmowy, obecności. Idąc na spacer, widzi, jak młodzi ludzie się tak jakby nawet nie przejmują nieodpowiednim ubiorem, czasami w ogóle nieadekwatnym do pogody, jak z lekkością biegną przez życie, nie myśląc o tym, że na wiele rzeczy no jednak trzeba uważać. A ona teraz to wie, no bo młodość jest listem, którego raczej już nigdy nie dostanie, a swój nieuchronnie zgubiła. Wie, że ma wszystko, o czym marzą inni, a pomimo tego gdzieś wewnątrz czuje się pusta. Słuchajcie, w tej historii poznamy też inną rodzinę, gdzie sprawa będzie dotyczyła mężczyzny imieniem Witold. No i on też jest ukazany od tej strony bardziej rodzinnej, gdzie po prostu wie, że ma jakieś tamto szczęście, jednak po prostu, jakby to mam powiedzieć, on jest taką osobą w ich małżeństwie, gdzie żonę zawsze ratuje z opresji, tak? Kiedy nie ma się kto zająć dziećmi, kiedy coś trzeba zrobić, no to wtedy no jedź ty. I on tak jakby nie dba o siebie, tylko po prostu no jedzie, tak? I niby oboje mają dobrą pracę, jednak to on zawsze musi ulegać. I to są takie momenty, kiedy po prostu bardzo się denerwuje, bo czuje się zwyczajnie pominięty, taki odsunięty, taki, że cokolwiek musi być na gwizdek, to idziesz ty, ja nie. Żona musi odpocząć.
Więc żeby odegnać od siebie też cały ten hałas, który nie pozwala mu się czasami skupić, jeździ w jedno miejsce zawsze, kiedy tylko może. I to naprawdę tam jest pokazane to miejsce takie, że może tam oddychać pełną piersią, takim spokojem, wczuć się w to wszystko. I kiedy już całkowicie się tam rozluźnia, na jego drodze pojawia się ona, bohaterka z pierwszej części książki. Kobieta dużo starsza, ze spokojnym uosobieniem, jakby zalepiająca wszystkie ubytki, które czuł, że posiada. Ale co dalej? Czy dalsza droga jest już prosta po ich spotkaniu? Słuchajcie, przepiękna książka, nie mogę wam więcej zdradzić, to tak bardzo bym chciała tyle rzeczy tutaj powiedzieć. Szczerze wam ją polecam, naprawdę. Dlaczego wam ją polecam? Bo każdy, kto ją przeczyta, po prostu znajdzie odpowiedzi na swoje wewnętrzne pytania, na swoje troski, na to, co mu umyka, na to, za czym nie może zdążyć, czemu ciągle nie posiada tego swojego czasu, czemu ciągle jest zdenerwowany, czemu ma wszystko i czuje, że nie ma nic. Tu znajdziecie na te wszystkie pytania odpowiedzi. Dlatego uważam, że to jest przepiękna książka, przecudowna, prześliczna i w ogóle przekonująco <laughs> przeaktywowana na wszystkie odpowiedzi, które człowiek kiedykolwiek chciał zadać albo czuł w sobie, że posiada, ale nie wiedział, z kim ma o tym porozmawiać. Także uważam, że warto ją przeczytać, choćby dla samego siebie. A na pewno odbierzecie ją tak, że nie będzie to tylko książka, że o, przeczytam tę książkę, no była fajna, fajna. Odbierzecie ją bardzo prywatnie i to właśnie o to tutaj chodzi we wszystkich pozycjach pani Wilczyńskiej, że ona książki pisze dla ludzi, a nie dla historii. Przeczytajcie, a sami zrozumiecie, o co mi chodzi. Jeszcze raz Wam polecam. Trzymajcie się, pa pa!